Zaczęło się. Czy to będzie kolejna kosmiczna odyseja Maxa Verstappena oraz Red Bulla? Przekonamy się całkiem niedługo. Cześć, to Michał Gąsiorowski. Zapraszam na pierwsze powyścigowe w tym roku w oku padoku. No to właściwie mamy kopiuj wklej z tym, z czym mieliśmy do czynienia rok temu, czyli Max Verstappen przed Sergio Perezem. Oczywiście powiem o tym, powiem, jak tam wygląda ewentualna pogoń reszty. No i na sekundkę wrócimy jeszcze do sprawy Christiana Hornera, ale zanim o tym wszystkim, to po pierwsze chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy zdecydowali się na zakup papierowej wersji magazynu F1. Zaczyna się drukować, będziemy Wam dawali znać, jakie idą postępy z drukowaniem, no i kiedy dokładnie rozpocznie się wysyłka. Pewnie ze 2 tygodnie ten druk potrwa, przynajmniej takie mamy informacje ze strony drukarni i jak tylko się skończy, to oczywiście będziemy wysyłać. Jeszcze tylko musimy podpisać te egzemplarze, które obiecaliśmy, no i musimy dołączyć czapeczki i breloczki. Gdyby ktoś miał ochotę, ktoś, kto nie zdecydował się na taki magazyn drukowany i chciałby się zdecydować tylko na wersję PDF, to jest taka opcja. Oczywiście teraz będzie dostępna przez, nie wiem, kilka tygodni, kilka miesięcy, dopóty, dopóki będzie zainteresowanie. Zapraszam na stronę magazynf1.pl. Jak zwykle dzięki za wszystkie suby, za wszystkie komentarze, pytania. Jeśli macie jakieś po tym wyścigu, to oczywiście dawajcie znać. Postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości przed następnym odcinkiem. No a teraz już zaczynamy o tym, co działo się w Bahrajnie. Ktoś zauważył sprytnie, że było takie zdjęcie kiedyś w Toro Rosso jeszcze Maxa Verstappena i Carlosa Sainza, 33 numer Maxa, 55 numer Carlosa Sainza. No i tak się złożyło, że 33 pole position mamy Maxa Verstappena i 55. zwycięstwo w jego karierze. Coś mi podpowiada, że ta liczba szybko będzie rosnąć w tym sezonie. Ale jak szybko, to się przekonamy. Mało tego, Max dołożył jeszcze wielki szlem, czyli zwycięstwo w kwalifikacjach, prowadzenie od początku do końca, zwycięstwo w wyścigu i najszybsze okrążenie. No i w sprawie tego najszybszego okrążenia 2 prawie sekundy dołożył Sergio Perezowi. Nie najlepiej to świadczy o tempie Sergio Pereza pod koniec tego wyścigu, a za to znakomicie świadczy o tym, co wyczyniał Max. 22 sekundy przewagi nad zespołowym partnerem na mecie. Oj, to mogło zaboleć Sergio Pereza. Jeżeli chodzi o przewagę nad Carlosem Sainzem, no to jeszcze tam 3 sekundy trzeba dołożyć, czyli wyjdzie 25. No i teraz pytanie, jak to się ma do zeszłego roku? Bo tak, jeżeli chodzi o kwalifikacje, to mieliśmy naprawdę super zacięte kwalifikacje. Porównywaliśmy w Viaplayu sobie to wszystko i od 10 lat tak zaciętych kwalifikacji nie było, patrząc na pierwszą dziesiątkę, dziewiątkę, no różnie to należy traktować, bo w ubiegłych latach, również w tych 10 ubiegłych latach, no były takie sytuacje, że tam zawodnikom z dziesiątki nie poszło coś w ostatnim okrążeniu, powiedzmy, albo jechali tylko na używanych oponach, różnie to bywało. W każdym razie Jeśli weźmiemy pierwszą dziewiątkę w tym sezonie, 0,5 sekundy, to wygląda bardzo, bardzo obiecująco. Zachwycony swoim tempem kwalifikacyjnym Fernando Alonso. Bardzo zaskoczony George Russell. Czy to się przełoży jakoś na dalszą część sezonu? Myślę, że tak. Myślę, że może się okazać, że na tym pojedynczym okrążeniu będzie zdecydowanie więcej walki o pole position. Wiadomo, że w zeszłym sezonie Ferrari najbardziej dawało się we znaki Red Bullowi. Wiadomo, że tam włączył się z tą walką na sekundę przynajmniej Lewis Hamilton, ale tak szczerze mówiąc, no to Red Bull miał bardzo dużą przewagę. Wygląda na to, że w tym roku takiej przewagi nie będzie i może się okazać, że w niektórych wyścigach, tam gdzie ta pozycja na starcie jest wyjątkowo ważna, że Red Bull będzie mieć większe kłopoty. Jeżeli chodzi o to tempo na długości całego wyścigu, no to na razie demolition, tak można powiedzieć, ze strony Red Bulla, natomiast też spokojnie, bo zespoły miały różnego rodzaju problemy, bo Charles Leclerc miał problemy z chłodzeniem hamulców, na to wiele wskazuje, tam jeden element był wymieniany przed wyścigiem, coś tam było nie tak z tym blokowaniem kół w samochodzie Charlesa Leclerca, więc nie wiemy jeszcze, czego się po nim spodziewać w tempie wyścigowym. To jest raz, dwa, no Mercedes przegrzewające się jednostki napędowe coś źle dopasowali. Poziom chłodzenia do tego, z czym mieliśmy do czynienia w Bahrajnie, a trzeba pamiętać, że w Bahrajnie były wyjątkowo niskie temperatury w tym roku, takie nie bahrajnowskie zupełnie. A jednak mimo wszystko mieli z tym dosyć duże problemy. Swoją drogą w Williamsach też mieli z tym problemy, więc to jest dosyć zastanawiające, jakie będzie tempo. No i wiadomo, że i Ferrari, i Mercedes, także Red Bull musi lepiej zrozumieć funkcjonowanie swojego samochodu, więc tam cały czas jeszcze potencjał jest. McLaren mówi, hej, spokojnie, to nie był nasz tor, my będziemy błyszczeć na takich torach, na przykład jak w Arabii Saudyjskiej. I to jest bardzo dobra wiadomość. Jeżeli chodzi o ten układ sił za Red Bullem, to trochę się to przetasowało. W zeszłym roku zdecydowanie z przodu był Aston Martin, teraz Aston Martin chyba na razie na końcu tej grupy pościgowej. Ferrari, później Mercedes, później McLaren i następnie Aston Martin. Chyba tak by wyglądała czołówka, ale to pewnie się jeszcze będzie zmieniać. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na ciekawe, niepokojące wyliczenia ze strony Ferrari na temat zużycia opon. Nie spodziewali się, że Red Bull będzie tak mało zużywać miękkie opony pod koniec wyścigu, a Red Bull miał takie zużycie na miękkich jak Ferrari na twardych. No i tam inżynier wyścigowy Charlesa, nie Charlesa, tylko Carlosa mówił, teraz już zaraz za chwilę właściwie powinno spadać tempo Sergio Pereza. Nie spadło. Nie miał szans na gonitwę pod koniec tego wyścigu Carlos Sainz. A szkoda, bo była szansa na to, żeby tam jeszcze doszło do jakiejś walki. Tymczasem nic z tego nie wyszło. No i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, Na krótką pogawędkę już po wyścigu w pokoju przed podium. Max Verstappen nie mógł uwierzyć, że dwa razy Carlos Sainz wyprzedził Charlesa Leclerca. Tak, rzeczywiście tak było. Potwierdził to Carlos Sainz i ta mina Maxa Verstappena bezcenna, taka pełna uznania. Myślę, że to zbudowało Carlosa Sainza. Charles Leclerc po pit stopach znalazł się przed Carlosem Sainzem. Interesting, ciekawe, jak to będzie w dalszych wyścigach, na kogo będą stawiać, jak będzie wyglądać <laughs> relacja między nimi, no bo wyglądało na to, że tutaj Carlos ewidentnie ma lepsze tempo, biorąc pod uwagę te wszystkie problemy, z jakimi borykał się Charles Leclerc. Także ja jeszcze sobie zostawiam pewnego rodzaju dozę optymizmu, nadziei, no bo nie chciałbym, żeby ten sezon wyglądał tak jak poprzednio. Bawiliśmy się tutaj w przewidywania z Mikołajem Sokołem i z Marcinem Budkowskim przed tym wyścigiem i zgodni byliśmy w tej sprawie, że Max nie wygra tylu wyścigów. Tam stawialiśmy na 16-18, no ale jak taką przewagę utrzymają w kolejnych wyścigach, to może być nieciekawie. Natomiast uważam, że cały czas jest światełko w tunelu. Jak się wyciągnie wnioski w konkretnych zespołach, jeśli to tempo wyścigowe trochę się poprawi, a tempo kwalifikacyjne jest zdecydowanie bardziej wyrównane, przecież nawet w Red Bullu byli zaskoczeni, że Max tak dobrze pojechał w kwalifikacjach. Ba, tempo Charlesa Leclerca z Q2, jego najlepsze okrążenie było lepsze niż pole position Maxa z Q3, więc tam naprawdę jeszcze jest sporo do odkręcenia. No i tak jak wspomniałem, te problemy Mercedesa na przykład też dają do myślenia. Jeżeli chodzi o pozostałą część stawki, no to Alpine. O mamma mia, tu katastrofa ze strony Alpine. Trochę się można tego było spodziewać, że będzie aż tak źle. Nie wiem, czy się można było spodziewać. Najgorsi w kwalifikacjach, właściwie najgorsi w wyścigu, no bo nie mówimy o tych przypadkach różnych kierowców jak Logana Sargenta czy Valtteriego Bottasa. Natomiast no jest źle. Mało tego, Racing News 365 to dziennikarz, który raczej nie goni specjalnie za sensacją, potwierdził pewnego rodzaju doniesienia, które krążyły już po padoku, że jest na tyle źle, że no właściwie główni inżynierowie, czyli dyrektor techniczny Matt Harman i szef aerodynamiki Dirk de Beer złożyli dymisję i tak naprawdę chcą odejść z zespołu. Pytanie, jak podejdzie do tego Alpine, czy uznają te wypowiedzenia, czy zażądają wypełnienia kontraktu do końca. Tak czy inaczej, bez względu na to, czy ich zatrzymają, czy nie zatrzymają, no to jeśli dochodzi do takiej sytuacji, to to jest bardzo poważne takie wotum nieufności wobec właśnie czego? Wydaje mi się, że dowodzenia całego zespołu. I to, co obserwujemy w Alpine, to jest taka sytuacja, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, trochę podobna do tego, z czym mieliśmy do czynienia w Williamsie, czyli brak dobrego zarządzania, który rozszedł się na cały zespół, ucieczka niektórych ważnych osób w zespole i taki brak pomysłu na to, co tam się mogłoby się jeszcze dziać. Czy będzie pomysł w Alpine? Nie wiem, nie wiem. Bardzo ciekawe, bo to jest taki proces, który następował właściwie sezon po sezonie, bo tak, odszedł Marcin Budkowski z Alanem Prostem, odszedł Otmar Szafnauer. Mieliśmy przecież całą sagę z kontraktami Fernando Alonso i Oscara Piastriego. Tam naprawdę w zarządzaniu nie działo się dobrze i odkąd jakby możecie to sobie sami ocenić. Wydaje mi się, że Marcin Budkowski też o tym mówił wielokrotnie, że ta przedstawiona przez niego wizja, przez niego i przez Alana Prosta nie do końca spotkała się ze zrozumieniem. W związku z tym no, tak potoczyły się ich losy i od tego momentu z Alpine tak naprawdę jest coraz gorzej i coraz gorzej. Teraz czy znajdą na siebie pomysł? Bo okej, oczywiście tam te słowa Estebana Ocona, że ciśniemy, na pewno damy radę. No wiadomo, że takie słowa zachęty na początku sezonu. Zobaczymy za 5, 6, 7 czy 8 wyścigów, czy tak samo będą jeszcze skonsolidowani, będą walczyć. Oczywiście bardzo bym chciał, no bo im więcej zaciętej rywalizacji, tym lepiej dla nas. Pierre Gasly też dosyć mocno zdołowany tym, co się działo. Jeszcze do tego nie poszło na pit stopach. Powiedział, że tam stracił z 10 sekund, aż zobaczyłem, co tam się działo na tych pit stopach. Rzeczywiście, przy pierwszym lewy przód nie wchodził i tam trwała walka. Później też były jakieś problemy niewidoczne już z tej kamery z przodu, więc może coś tam z tyłu się działo. Aż tak wolny drugi ten pit stop nie był, jak pierwszy. No ale jak dołożymy jeszcze do tego takie problemy, nie wygląda to specjalnie dobrze. No oby się jakoś pozbierali i oby znaleźli jakiś pomysł. No i ciekawy jestem, czy potwierdzą te informacje związane właśnie z Dirkiem de Beerem oraz z Mattem Harmanem. Jeżeli chodzi o pozostałe zespoły, tak, z drugiej części stawki, nie wiem, jakie są wasze wrażenia. Ja uważam, że Sauber będzie miał jeszcze coś do pokazania i tam będzie rozwijał ten swój samochód. Oni też naprawdę sporo zmienili w tym swoim koncepcie samochodu na ten sezon. No, ogromne problemy na pit stopie Valtteriego Bottasa właściwie zniweczyły cały wyścig, łącznie z tymi problemami z przednim skrzydłem, które ostatecznie też nie zostało wymienione, mimo że tam się miotali potwornie z lewym przednim kołem. No to taka jedno spostrzeżenie i też właściwie obiecujące tempo Guan Yu Zhou. Druga sprawa, no to tam też większe nadzieje na pewno były w Haasie związane z występem Nico Hülkenberga. Natomiast tempo też pod koniec wyścigu Kevina Magnussena dość obiecujące, nie pożerali tak bardzo opon jak wcześniej, więc kto wie, kto wie, czy Haas przynajmniej na początku sezonu się jakoś nie odbije. Natomiast wiadomo też, że zespoły zapowiadają poprawki, że poprawki będą w Red Bullu, miały być wcześniej, będą trochę później, gdzieś w okolicach Emilii Romanii, ale na przykład Patryk Sokołowski analizował przednie skrzydło McLarena i uważa, że to ich tak na 90% to jest skrzydło z zeszłego sezonu i że tam Andrea Stella Obiecywał, że przygotowują jakieś poprawki, które miały opóźnienie i być może to właśnie chodzi o przednie skrzydło, więc te poprawki w niektórych zespołach na pewno się niedługo pojawią. No i pytanie, kto jak z tymi poprawkami się wstrzeli. Czy będą lepsze, tak jak było w przypadku McLarena w zeszłym sezonie, czy nie zadziałają, jak w przypadku Haasa czy Astona Martina w zeszłym sezonie. Padok rozgrzewały też informacje nie tylko o Alpine, no bo wiadomo, że Alpine teraz jest gdzieś tam bardziej z tyłu, ale w Red Bullu ciągle wrze. I tak chciałem podsumować to, co się wydarzyło z Christianem Hornerem. Bardzo dużo komentarzy z waszej strony, podzielone zdania. Nie sądzę i nie uważam i nie zgadzam się z opiniami, że gonię gdzieś tutaj za sensacją. No i nawet jeśli to są sprawy osobiste, ale są badane przez zespół i cała sytuacja grozi usunięciem najdłużej panującego obecnie szefa w zespole i to najmocniejszego zespołu, no to nie jest chyba sensacja, tylko to jest realna analiza. Sprawa została zakończona, jeżeli chodzi o śledztwo wewnątrz Red Bulla, oczyszczony z zarzutów Christian Horner, one zostały oddalone, natomiast sprawa znalazła dalszy ciąg, opublikowana korespondencja, która służyła jako dowód w tej sprawie. Nie wiadomo do dzisiaj, czy to jest fake, sztuczna inteligencja stworzyła i ktoś chce podkopać stanowisko, pozycję Christiana Hornera, czy to jest prawdziwa korespondencja. Natomiast na pewno komuś bardzo zależy, bardzo zależy na tym, żeby osłabić pozycję Christiana Hornera. Na pewno no, ważną postacią w tej całej rozgrywce jest Jos Verstappen, który zaprzeczył oficjalnie, że to on jest źródłem holenderskiego De Telegraaf, ale z drugiej strony odpalił bombę, mówiąc o tym, że no, ta sytuacja z Christianem Hornerem, jeśli będzie w takim miejscu jak teraz, to eksploduje i że jego pozycja jest mocno zagrożona, więc z drugiej strony pokazał, że jednak coś tam cały czas się dzieje. Małżonka Christiana, Geri Halliwell Horner, pojawiła się na wyścigu, wspierając męża. To jest dla niego na pewno bardzo dobra informacja. No ale pojawiły się też naciski ze strony FIA, żeby na przykład Max wsparł, właściwie tak, FIA, żeby Max wsparł Christiana Hornera. Na razie nic takiego ze strony Maxa jednoznacznego się nie pojawiło. Odcina się od tego, udzielił gdzieś tam wywiadu, że no wiadomo, że Christian mógł mieć trudniejszy weekend, natomiast jako zespół tam działają i to widać na torze. Ale mam takie wrażenie i też chciałem to podsumować, że ta sprawa się jeszcze nie skończyła i że ona jeszcze w jakiś sposób wróci. W jaki? Nie mam zielonego pojęcia i też zastanawiające jest, na czym miałaby polegać ta wewnętrzna, że tak powiem, rozgrywka między Josem Verstappenem a Christianem Hornerem, no i jak w tym wszystkim oczywiście zachowa się Max. To cały czas jest otwarte, natomiast przyznam szczerze, że Kiedy przyszły te wiadomości do dziennikarzy, do przedstawicieli FIA Formuły 1, to trochę byłem tym zobrzydzony, tym wszystkim. Ja bym naprawdę chciałbym, żeby ta sprawa się zakończyła tak na dobre, żeby już nie było dogrywek drugiej, trzeciej, piątej, żeby ona się nie ciągnęła, tylko żebyśmy ją mieli wyjaśnioną wszyscy w takim chyba bardziej przejrzystym formacie niż mamy do tej pory i myślę, że to by zrobiło dobrze i Formule 1, i samemu Red Bullowi. Dobra, no to jeżeli chodzi o jeszcze inne informacje, to byłem zaskoczony i sprawdziłem to, ale rzeczywiście nie wiem, czy wiedzieliście, że Alex Albon odpalił apkę swoją i można ściągnąć apkę Alexa Albona. Ma też swoją apkę Max Verstappen. Aż sobie tam przejrzałem, co tam <laughs> Alex Albon proponuje. Pomysł na to jest taki, żeby można było bliżej być z nim związanym i z tym, co robi, czyli tam właściwie pojawia się mniej więcej to, co w mediach społecznościowych, może z trochę większymi opisami. Zapowiada też start merchandisingu, no i tam w ogóle się można zalogować i w pierwszej kolejności mieć jakieś informacje. Także ciekawy pomysł Alexa Albona na rozwój. Max Verstappen też ma swoją apkę. Czy inni podążą tym tropem? Nie mam zielonego pojęcia. Wydaje mi się, że warto też zwrócić uwagę na to, co działo się w Racing Bulls, czyli w tej <laughs> rozgrywce absurdalnej. Na koniec wyścigu między Danielem Ricciardo a Yukim Tsunodą wściekły Yuki Tsunoda, ale zauważyliście, że nie przeklinał, no robi cały czas postępy. Natomiast był bardzo poirytowany tym, że musiał ustąpić miejsca Danielowi Ricciardo i później już po tym, jak przejechali linię mety, jak zobaczyli flagę w szachownicy, kto machał? Zwróciliście uwagę, dopiero później pokazali, że to Jeremy Clarkson machał i tam było pewnego rodzaju napięcie, w którym momencie zdążyć, bo tam przejechał jakiś samochód i trzeba było się wstrzelić w odpowiednie miejsce, żeby Maxowi pomachać tą flagą, ale ostatecznie Jeremy Clarkson udźwignął ciężar tego wydarzenia. No w każdym razie, jak już minęli linię mety, to przestrzelił dohamowanie Yuki Tsunoda, a potem wracał na tor tak po prostu centymetry od bolidu Daniela Ricciardo. Daniel Ricciardo delikatnie skomentował to niedojrzałością. Zapewne sobie to rozstrzygnęli na briefingu powyścigowym. Natomiast Daniel Ricciardo twierdzi, że takie były ustalenia. No nie wiem, jak wiecie, jak to jest. Zawsze odcienie szarości powodują niedomówienia i wtedy jest najtrudniej. Ustalili sobie, że jak będą, jak rozumiem, na innej strategii, to zostanie puszczony Daniel Ricciardo, czy też, no tak, w tym wypadku Daniel Ricciardo, może w innym wyścigu to będzie inaczej. Natomiast Yuki się wściekał, że właściwie był w momencie ataku na Kevina Magnussena i już go prawie miał, ale się nie udało. Nie udało się i Danielowi, i Yukiemu Tsunodzie. Walczyli tam o pozycję 12, 13, nie miało to aż takiego wielkiego znaczenia, ale dla takiego przebiegu całego sezonu będzie miało znaczenie i skoro tak się denerwują, a przynajmniej Yuki w tym momencie, w walce o 12, 13 pozycję, to co dopiero będzie, jak będą walczyć tam o poważne jakieś punkty.
O, to się wtedy może zaognić. Bardzo jestem ciekawy. Słyszałem, nie mogłem znaleźć tej informacji, nie wiem skąd ją Ted Kravitz ma, ale przyznał, że Yuki Tsunoda jest najpopularniejszym kierowcą Formuły 1 dla dzieci. Tam w wieku chyba od 7 do 11 lat, czy od 6 do 11 lat, już nie pamiętam dokładnie, w każdym razie dla dzieciaków. Ciekawe spostrzeżenie. Jeżeli gdzieś widzieliście taką informację albo takie badania, to dajcie znać, chętnie do tego wrócę. No dobrze, słuchajcie, wielkie dzięki za pierwszy wyścig w tym sezonie. Tak zupełnie szczerze mówiąc, to nie był super ciekawy wyścig, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Mam nadzieję, że w Arabii Saudyjskiej będzie dużo ciekawiej, na to wiele wskazuje, więc proszę, bądźcie wytrwali. Pamiętajcie, że to jest kolejny wyścig, weekend cały przesunięty, czwartek, piątek, sobota, czyli w sobotę będziemy mieli wyścig i naprawdę bardzo liczę na to, że będzie bardziej zacięta walka i w kwalifikacjach, i w wyścigu. Wokół padoku pojawi się chyba najsensowniej będzie w czwartek. Tak sobie myślę, żeby był jakiś odstęp, żebyśmy mieli już jakieś wiadomości, żebyśmy usłyszeli, co tam kierowcy opowiadają przed kwalifikacjami. No i później oczywiście cały weekend, czyli kwalifikacje w piątek, a w sobotę wyścig. Tak to będzie. Trzymajcie się, miłego całego tygodnia. Do zobaczenia.